Widzowie, siemanko, widzimy się. No i co wam mam do powiedzenia, jak dzisiaj widzicie? Zbieramy na tego małego zgredka. A poczekajcie. Nie. Zbieramy na to, czego tak nie lubię. Nie lubię tego! Nie! Wcale nienawidzę, nie lubię, jak tak mi ktoś robi. Stumble Guys mnie tak wkurza. I nie macie tego pojęcia. My gramy sobie zwykłe zagraj. Jo, ja jestem Ronaldo, widzowie. No i no co, no. Oczywiście nie oryginał, ale jestem Ronaldo. Tak wiem, dziwnie brzmi. Nie pytajcie się. <laughs> Bo to mój nie pierwszy odcinek. Dobra, widzowie. XD. Dosłownie największy triczek w Ohio jesteśmy. Nie no ten... Nie, myślałem, że to jest bot. No to nie, jednak bot. <laughs> No to widać, nieźli ludzie z nami grają po prostu. Bardzo dobrzy są. Jak mieliby lepszy mózg, gdyby wiedzieli, że tu można takie triczki wywalać. Widzowie, <laughs> widzimy się, no co, w następnej rundce. Po 5 latach w to gramy chyba, widzowie, nie wiem, chyba nawet nie na tym koncie w to graliśmy. Na... Odkrywać mi. Odkryjcie mi. A ja co mam wam mówić? Bez przedłużania lecimy, mózg. Skibidi. Ja wam nie pozwolę tu przejść. Wy małe... Dobra, no lecimy. Widzowie. Widzowie. Nie. Czemu ja to musiałem? Naprawdę. My to właśnie chciałem w to zagrać. Nie! Ja to zawsze chciałem zagrać na finał i się udało. I się udało. Widzowie, jak wygramy koronkę, to Sigma.
Bellingham będzie nas zapraszał. Ten. Ja mam Shielda. Czy oni... Ten player robił kolce. Nie, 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 nie. O nie, nie. Nie! Sorry widzowie, że się wydarłem, ale musiałem. La Reina. To jest bot? Czy... Nie! Jeżeli to jest bot, jestem zdenerwowany. No, nie mogę. Dobra, widzimy się. Lo, yo, yo, yo. Nigdy w to nie grali. Nie no, graliśmy, dobra. Kojarzycie, niech se wszyscy pójdą, a ja klasycznie skakuję. Nie udało się, bo ten jednorożec ma za długi łuk. I lecimy. I nie, widzowie. Ogłaszam, zgłaszam Stumble Guys. Ogłaszam, że zgłaszam w Stumble Guysa. Zgłaszamy. Chyba zrobię screena lobby. Jestem Sigmą. Robimy takich. Jest! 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 Widzimy się. Sorry, że się tak cieszę. Ale widzimy się w następnej rundzie. Yo! Yo, nie jestem boy. Nie no, żartuję jestem. Nie wiem, widzowie, dlaczego go zepchnąłem piąstką, ale nieistotne. Muszę wam powiedzieć, że nieistotne. Nikt tu nie ma emotek, widzowie, i się bardzo cieszę z tego powodu. Robi se bananiarza Jana. Ja mu mogę poprzeszkadzać. Kurczaczku mały. Spadlina. Spadlina. Dobra, widzimy się w następnej Finalitos. Nie, a no tak, Finalitos. Nie, to jest coś przepięknego!
Jeszcze jak to się nagrywa się, błagam. Nagrywa. Nie, widzowie, nie, ja nie śnię. Widocznie gramy z jakimiś prosami lub nubami. Nie wiem, muszę chyba se lepsze rankedy wbić na następnym odcinku będę już miał pewnie złoto 1. Będziemy chociaż grać nie z takimi bambiczkami i to pewnie nie są nie no są. Dobra, nie wiem czy są, bo nie widziałem, nie grałem z nimi nigdy. Niektórzy pewnie są, bo nie mają w ogóle rangi. Z każdym ma rangę, przyznam. No ale to każdy ją ma. No ja, no dobra, ja też mam każdy, którą każdy ma rangę. Drewno ma każdy w sumie. Nigdy w tak nie graliśmy. Przepiękne. 40 już chyba? Dobiłem do 41, bo w wczorajszym odcinku miałem 40. Nie. No dobra, zaakceptuję go, ale 42? Ja dopiero co zacząłem grać na tym koncie. Widzowie, widzowie. Jest! A to tak! A ja tego nie, ja się nie zgadzam. Nie, nie, naprawdę. Jestem ślepy. Sorry widzowie, no. Dobra, widzimy się. Yo. <laughs> Nie no, siema. Siema widzowie. Pamiętam, ja mówiłem na początku, jak zaczynałem grać, to mówiłem, siema widzowie, dzisiaj gramy w Minecraft. <laughs> To była ze mnie totalna beczka. Nie no, nie wiem. V10! Widzu, zapraszasz mnie po 5 latach. Po tej rundzie się mogę przyłączyć jak coś. Jak oglądasz ten odcinek. Pewnie mi w komentarzach coś napiszesz. Rekord osobisty.
Nie no, widzimy się. Yo, yo. Nie no, sorry. Nie będę tak mówił na każdej rundzie. Dobra, nie lubimy tej mapy. Nie, nie, nie. Nie lubimy, po pierwsze. Po drugie, jest wkurzająca ta mapa. Ale no, co ja mam? Ja... Ło! Ło! Ui! Ale to akurat muszę wam przyznać, fajnie było. Jak jestem pierwszy, to super, widzowie. Tak, na to wychodzi. Nie! Nie na to. Ktoś już był pierwszy. A bo to się tak robi. Jak nie mogę. Bo ja nawet tego nie mogłem przejść. Dobra, widzimy się. Lecimy. Amir, pozdro. I oczywiście ten widz też pozdro, ten co się nazywa 1v10 w Stumble Guysie, a w rzeczywistości inaczej pewnie nieistotne. On mi odcina plasterki miodu. Nieładnie, mały. Ja mu też odetnę, jak on zniszczy wszystko. No nie lubię grać w Honey Dropa, tym jest problem. Dobra, odpadnie. Nie! WUSPL! Naraz. Nie! Nie! Dobra. Po prostu Block Dash jestem dużo lepszy, widzowie. No to co, widzimy się chyba albo nie, jeszcze... Jakby był live, to by pewnie mnie oglądał i by mnie słyszał. Widzowie, ale... Nie. Nie, co ja zrobiłem? Dobra. Ja...
Gra standardowa. Zapraszam wszystkich, którzy grają do rundy i zobaczymy, czy ktoś się w ogóle dołączy. 1v10 równa się W. Dobra, no chociaż on wystarczy. No to co, widzimy się. I szybki plaskacz. 1v10 nie ma go i się bardzo nie cieszę. Lub jest, tylko ja jestem ślepy. Bo jest za daleko. Lub się nie dołączył. Widz. Nie, no to jest chyba ten. Tamten. Nie, nie, ja muszę dla widza przejść. Dla widzów wszystko. A gram z wami, to ja muszę to przejść. Żebyście sobie... Jak? Nie, ja zgłaszam Stumble Guys za takie mnie oszukiwanie. Ja tego nie przejdę! Ja tego nie przejdę, ja tego nie przejdę, ja tego nie przejdę. Dobra! Widzowie, to by było na tyle w tym odcinku chyba. No i co no, widzimy się no jutro w odcinku. Pa!